Objawię mu samego siebie. A więc Pan daje mi konkretną wskazówkę, jak kochać. No, kochani, zaczniemy od Słowa Bożego. Jan 14:21. Kto ma moje przykazania i je zachowuje, jest tym, który mnie miłuje. Ten zaś, kto mnie miłuje, będzie miłował tego zaś, kto mnie miłuje, będzie miłował mój Ojciec i ja będę go miłował i objawię mu samego siebie. Objawię mu samego siebie. A więc Pan daje mi konkretną wskazówkę, jak kochać. No są to przykazania Boże, ale też konkretnie, kiedy słucham Jego słowa i je wypełniam. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go. A więc mam przykazania, mam naukę. Nauka jest zawarta w Słowie Bożym. No bo różnie się ta miłość może kojarzyć, ale co później, co dalej? Jezus mówi nam konkretnie, kto zachowuje moją naukę, kto zachowuje moje przykazanie. No przykazanie całe mieści się w nauce Jezusa, w Ewangelii, w całym Słowie Bożym. Przykazanie miłości. O tym was poznają, że będziecie się wzajemnie miłowali.